Simba, król lew. Odcinek dwudziesty szósty. Spotkanie z węgorzem.
Now, if either of you goes off the race course, automatically disqualified.
Jeśli ktokolwiek wypadnie z toru wyścigowego, zostanie automatycznie zdyskwalifikowany.
Anyone have any questions?
Macie jakieś pytania?
Get this race underway.
No.
Nie.
No, let's go.
Chodźmy już.
Hold on, I gotta move my ball.
Poczekajcie, muszę odłożyć moją piłkę.
Hey, Simba!
Cześć, Simba.
Can you watch my ball for me?
Popilnowałbyś mojej piłki? To nie potrwa długo.
It won't take long.
Of course I will.
I knew
Pewnie, że tak.
We're
you'd do it.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
gonna win it in record time.
Wygramy wyścig w rekordowym czasie.
You really think you'll beat Buckshot?
Naprawdę myślicie, że pokonacie jelonka?
Oh, yeah, we'll win by a mile.
Pewnie, że tak.
Bye.
The race starts and ends right here, but remember, my fellow trees will be watching you to make sure you don't take any shortcuts.
Tutaj zaczyna się i kończy wyścig. Pamiętajcie, że moi koledzy będą obserwować, czy nie biegniecie na skróty.
We can trust them, Arbor.
Mamy do nich zaufanie, Arbor.
Anyway, we'll be going by so fast they'll be lucky if they see us.
Będziemy biec tak szybko, że i tak nas nie zobaczą.
Especially since you'll be in our dust.
Ty i tak będziesz daleko w tyle za nami.
You're gonna eat those words, Buster.
Ready?
Pożałujesz tych słów.
On your marks.
Gotowi? Do startu.
Set. Go!
Start!
Wielki, pochyl się do przodu. Wygraliśmy!
Toy and I won fair and square. Everybody saw it.
Sam i ja wygraliśmy bezdyskusyjnie. Wszyscy widzieli. Zająłeś drugie miejsce. Chyba w twoich marzeniach. Przekroczyliśmy metę długo przed tobą, dobrze o tym wiesz. I tak wiem, że przegrałeś. Oszalałeś? Ja?
That's enough now, you two.
Dosyć tego.
Just calm down.
Uspokójcie się.
The judges are ruling.
O tym, kto wygrał, rozstrzygną sędziowie.
After careful deliberation, we've all decided on the winner.
Po długiej naradzie zdecydowaliśmy, kto jest zwycięzcą wyścigu.
We have unanimous agreement on a tie.
Jednogłośnie stwierdziliśmy, że był remis. Hurra!
Congratulations to all of you on a fine race.
Gratulujemy wam wszystkim. Nie zgadzam się. A ty?
I want a rematch.
Chcę rewanżu. Ja też.
Don't feel bad, Toy. No one's even tied Buckshot before.
Nie przejmuj się sam. Nikt wcześniej nawet nie zremisował z Jelonkiem. Wiem.
What's wrong, Simba?
Co ci się stało, Simba?
Me? Nothing.
Nic.
Why's everybody so worried about me these days?
Dlaczego ostatnio wszyscy się o mnie martwią?
Well, you used to love to race, and today you said no, and you're always alone.
Kiedyś uwielbiałeś się ścigać, a dziś nie chciałeś. Ostatnio cały czas chcesz być sam.
What's the matter?
Co się stało?
I feel down.
Smutno mi.
You do? Why?
Dlaczego? Bo wkrótce będę musiał was
Because I have to leave all of you soon.
What for?
opuścić. Dlaczego?
To see the savannah, my real kingdom.
Żeby pójść na sawannę do mojego królestwa.
Yeah, so that doesn't mean you have to leave your friends.
Ale to nie oznacza, że musisz opuścić swoich przyjaciół.
I'll come with you.
Pójdę z tobą.
There's no way you're going all that way alone, Simba.
Nie ma mowy, żebyś sam tam poszedł. Jelonek i ja pójdziemy z tobą.
Buckshot and I'll come with you.
But it's a long way from here, and it could be dangerous.
Ale to bardzo daleko. To może być niebezpieczne.
That's okay.
Nie szkodzi.
All the lessons we've had will get us through.
Damy sobie radę dzięki temu, czego się nauczyliśmy.
But I don't even know exactly how to get there.
Nawet nie wiem, jak mam trafić.
That's no problem. We'll just find someone who's been there before and ask.
Zapytamy się kogoś, kto tam już był.
So you mean you'd come too?
Więc chcecie ze mną iść?
Of course. Then we'll go to my forest.
Oczywiście, że tak, a później pójdziemy do mojego lasu.
But who we gonna ask, huh?
Ale kogo spytamy o drogę?
No one we know has ever been to the savannah before.
Nikt z naszych znajomych nie był jeszcze na sawannie.
We'll ask someone else.
Spytamy się kogoś innego.
Yeah, someone who's traveled.
Kogoś, kto dużo podróżuje.
But we already know everyone in this jungle.
Ale przecież znamy wszystkich w dżungli.
I'm sure we'll find someone.
Na pewno kogoś znajdziemy.
Come on.
Chodźmy.
Why don't we try down by the river?
Może pójdziemy wzdłuż rzeki?
Yeah, all the travelers stop there to drink.
Tak, wszyscy podróżnicy zatrzymują się tam, żeby się napić. Chodźmy.
All right, everyone, step up here to collect your prizes.
Chodźcie odebrać swoje wieńce.
Buckshot? I haven't seen him or Toy in a while.
Jelonku? Nie widzę go ani sama.
According to the grapevine, they're headed towards the river with Simba in a hurry.
Doszły mnie słuchy, że szli z Simbą w stronę rzeki.
What are they getting into now?
Co oni się teraz pakują?
They probably just need to spend time together.
Pewnie chcą spędzić trochę czasu razem.
I'm getting worried.
Martwię się. Simba ma coraz częściej taki nieobecny wzrok.
Simba's got that faraway look in his eyes more and more.
Ah, you're sure about this?
Jesteś pewna?
He's off to the savannah?
Idzie w stronę sawanny?
Uh-huh, that's the idea.
Tak, szukają kogoś, kto powie im, jak tam trafić.
As soon as they can find someone who can tell them how to get there.
Where is he now?
They went to the river.
Gdzie oni teraz są? Poszli nad rzekę.
Show me.
Pokaż mi.
Oh. There's no one here today.
And what am I, chopped liver?
Nikogo tu dziś nie ma. A ja się nie liczę?
Oh, oh no!
O nie.
Oh,
Who are you?
Kim jesteś?
I'm Spike, the torpedo fish.
Jestem węgorzem.
my ball!
Moja piłka.
<laughs> I got it. <laughs> Whoa.
Mam ją.
Thanks!
Dziękuję.
Wow. That was a great move.
Super.
Where'd you learn to play like that?
To było niezłe. Gdzie się tego nauczyłeś?
Or was it luck?
A może to był tylko przypadek?
No way, luck has nothing to do with it.
Nie. Rzuć do mnie, to ci pokażę.
Throw it here, I'll show you.
Patrzcie.
Yeah. <laughs> Whoa, whoa. <laughs> Check this out. <laughs> Whoa.
Oh.
<laughs> Yeah. Yeah. What? <laughs> Woo. What?
Oh, wow, he's great!
Over here.
Niezły jest.
Yeah.
Watch it. Yeah. Whoa.
Where'd you learn to play like that?
Gdzie się tego nauczyłeś?
You're amazing.
To niesamowite.
I learned that in school with my friends.
Nauczyłem się tego razem z moimi przyjaciółmi w szkole.
Yeah.
W szkole?
When I was just a minnow, my schoolmates and I would play every day after lessons.
Tak. Gdy byłem mały, każdego dnia po szkole grałem z moimi przyjaciółmi.
Where'd you come from?
Skąd jesteś?
Um, far away.
Z daleka.
So you're a
So you're a traveler?
A więc podróżujesz?
traveler.
Have you heard of a place called the Savannah?
Słyszałeś o sawannie? Czy słyszałem?
Heard of it? I've been there more times than I can count.
Byłem tam wiele razy.
It's beautiful.
Tam jest pięknie.
They have rivers there?
Są tam rzeki?
Not all the time, only in the rainy season.
Nie zawsze, tylko w trakcie pory deszczowej.
And then everybody goes there.
Wtedy wszyscy tam idą. To długa i niebezpieczna podróż, ale warto.
It's a long and dangerous journey, but it's worth it.
Oh, could you, could you tell us how?
Powiesz nam, jak tam...
You want to know how you and your friends can get to the savannah?
Chcecie wiedzieć, jak dotrzeć na sawannę?
Exactly.
Tak.
You should know how. You're a lion, right?
Sam powinieneś wiedzieć, jak tam trafić.
You must have been born there.
Jesteś przecież lwem.
Yes, I was, Spike, but we came here when I was really little and I don't remember any of it.
Pewnie się tam urodziłeś. Zgadza się, ale opuściłem sawannę, jak byłem bardzo mały i nic nie pamiętam.
Well, I can certainly understand why you want to go back, but it's a long ways.
Rozumiem, dlaczego chcesz tam wrócić. To bardzo daleko.
You think you're ready?
Jesteś gotowy, żeby tam iść?
We wouldn't miss it for
Uh-huh. We've been in
Nie możemy tego
anything.
training.
przegapić. Dużo ćwiczyliśmy.
I'm not so sure it's a good idea for your friends to go to the savannah.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby twoi przyjaciele poszli na sawannę.
We're going.
Idziemy z Simbą.
Why'd you say that, Spike?
Dlaczego tak myślisz, węgorzu?
Of course, the savannah can be a harsh place, especially if you're not from there.
Sawanna to niebezpieczne miejsce, szczególnie jeśli się tam nie mieszka.
I lived in the city. I can live anywhere.
Mieszkałem w mieście, dam sobie radę.
Do you all know how to swim and to go down rapids and avoid hungry crocodiles?
Umiecie pływać i omijać głodne krokodyle? Tam się płynie tygodniami.
You have to swim for weeks and weeks
To wymaga nie lada wytrzymałości.
I ten ruch panujący na rzece. Kiedyś rzeka była zatłoczona, że żałowałem, że nie mogę podróżować drogą lądową. Ale jak już dotrzecie na sawannę, zapomnijcie o wszystkich problemach. Tam jest tak pięknie. Woda jest przyjemnie chłodna.
Isn't there a way to get there by land?
Można tam dotrzeć drogą lądową? Na pewno, ale nie wiem jak.
Did you actually think we'd swim all the way there?
Będziemy musieli całą drogę płynąć? A co myślałeś? Przecież jestem rybą i w dodatku jestem głodny. Idę poszukać czegoś na obiad. Powodzenia. Przynajmniej wiemy, że był na sawannie.
It's a start.
Zawsze coś. Jesteś pewna, że tędy poszli? Na pewno. Chyba słyszę, jak się śmieją. Obyś się nie myliła. Zrezygnowałem z mojej drzemki. Przepraszam, byliście kiedyś tak daleko jak sawanna? Oczywiście, że tak. Każdego roku latamy tysiące kilometrów do ciepłych krajów, żeby tam przezimować. Latamy jeszcze dalej niż sawanna, ale trasa naszego lotu nie biegnie przez sawannę, więc nigdy tam nie byliśmy.
Well, have any of your friends been there?
A wasi przyjaciele? Tylko moja kuzynka, ale ona mieszka daleko stąd.
We're going up the Nile soon.
Wkrótce lecimy nad Nil. Tam jest podobno niesamowicie.
Thanks, but I'd rather see my home.
Możecie iść z nami. Dziękuję, ale chcę zobaczyć miejsce, gdzie się urodziłem. Ja też. Jedyny ptak, który mógł być na sawannie, to król orłów. On był prawie wszędzie. Na pewno wam pomoże.
Good luck, whatever you do.
Powodzenia.
Thank you very much.
Dziękujemy.
If you ever come to visit the savannah, be sure to come by and say hello.
Jeśli kiedyś przylecicie na sawannę, przyjdźcie mnie odwiedzić. Kiedyś będę królem.
I'll be the king there someday.
You're Simba, aren't you?
Jesteś Simba, prawda? A to pewnie twoi przyjaciele, Jelonek i Sam.
And these must be your best friends, Buckshot and Toy. We've heard lots of stories about you.
Dużo o was słyszałyśmy. Cieszymy się, że was poznałyśmy. Do zobaczenia.
Bye-bye. Good luck.
Ah, they're beautiful.
Jakie one piękne.
Don't you fall asleep.
Nie zasypiaj, musimy mieć na nich oko.
We have to keep an eye out for them.
Wiem, panie.
Yes, sir, I know that. I was just thinking up the perfect ambush for you.
Zastanawiałam się, jaką urządzić zasadzkę.
Whatever it is, just make sure we finally get rid of Simba.
Wymyśl coś, żeby raz na zawsze pozbyć się Simby. Witajcie, przyjaciele. Miło znów was widzieć.
Hello, Majesty.
Dzień dobry, wasza wysokość.
We're really glad you're here.
Co was znów sprowadza tak daleko od domu? Znowu ćwiczycie?
Actually, we want to get to the savannah, but none of us knows the way.
Chcemy dostać się na sawannę, ale nie wiemy jak.
Can you help us find it?
Zaprowadzisz nas tam? Niestety nie. Dlaczego? Zrobiliśmy coś złego?
Are you mad at us? Did we offend you?
Jesteś zły na nas? Obraziliśmy cię? Nie, chodzi mi o to, że już znacie drogę.
What are you talking about?
O co chodzi? Gdy byliście tu pierwszy raz, ja i Szary Orzeł zabraliśmy was na najwyższy szczyt i pokazaliśmy wam, gdzie leży sawanna i wiecznie zielony las.
Byliście wtedy o wiele młodsi, ale na pewno pamiętacie drogę.
You were much younger then, but I'm sure you can remember. Both of your kingdoms are down below, my friends.
Oba wasze królestwa są na dole. Musicie iść prosto przed siebie.
Straight through to the horizon.
How could you forget that, you guys?
Jak mogliście o tym zapomnieć?
Well, I guess we were just too little to realize it.
Byliśmy wtedy bardzo mali.
Be careful out there, my friends.
Uważajcie na siebie.
It's a difficult journey towards your future.
To niebezpieczna podróż.
Thank you,
Thank you, Majesty!
Dziękujemy ci.
Majesty.
Do zobaczenia.
So long. Okay, what are we waiting for?
Na co czekamy?
You ready, Simba?
Jesteś gotowy, Simba?
Well, yeah, but we can't just leave without saying goodbye to Mama Wolf and all our friends.
Tak, ale nie możemy tak pójść bez pożegnania się z mamą wilczycą i naszymi przyjaciółmi.
And we have to go back and get your ball.
Musimy wrócić po twoją piłkę, Sam.
Yeah.
Tak.
Come on, Simba!
Chodź, Simba.
Look, Master, I think they're back.
Spójrz, panie, chyba wracają.
Where?
Gdzie?
He's gotten so big.
Jak on urósł.
<laughs> He has no idea we're
Nawet nie wiedzą, że tu
Well,
even here.
jesteśmy.
he's going to unless you stop yapping.
Jak się nie zamkniesz, to się zaraz dowiedzą.
Sorry, sir.
Przepraszam.
Yeah.
Hey, you guys!
Cześć.
Any luck finding the way?
Znaleźliście drogę?
Yeah, the Eagle King helped us.
Król Orłów nam pomógł.
So I guess you'll be saying your goodbyes and uh, heading off to your kingdom, huh?
Teraz pewnie idziecie się pożegnać i pójdziecie do swoich królestw.
You'll come and visit us there, won't you, Spike?
Chcesz iść z nami?
Who's he talking to, Curdie?
Kim on rozmawia? Kto powiedział, że królestwo należy do Simby?
Who's saying that the kingdom belongs to Simba?
It looks like some kind of fish, Master, and he's...
Chyba jakaś ryba, panie.
<laughs>
Didn't I tell you not to make any noise?
Mówiłem ci, żebyś była cicho.
Huh? Hang on.
Poczekajcie.
You are hopeless.
Do niczego się nie nadajesz, hieno.
I'm sorry, sir. These rocks are pretty slippery.
Przepraszam, panie, te kamienie są takie śliskie.
Aha! What are you two doing over here?
Co wy tu robicie?
Spying on us?
Szpiegujecie nas?
Hold on, what makes you think we're spying?
Dlaczego mielibyśmy was szpiegować?
Probably because we're hiding here watching, sir.
Pewnie dlatego, że się chowamy, panie.
Well, let me be the first to give you the official torpedo fish welcome.
Pozwólcie, że was przywitam, jak na prawdziwego węgorza przystało.
Huh? You shouldn't have done that.
Nie powinieneś był tego robić.
And why not?
Niby dlaczego? Potrafię dobrze rozszyfrować innych i wiem, że macie złe zamiary.
I'm a good judge of character, and I know you're up to no good. Now leave us alone.
Zostawcie nas w spokoju.
Hmm. Huh. That was Shere Khan.
To był tygrys.
He got him good.
He must have been spying on us.
Węgorz poradził sobie z nim.
All right now, where were we?
Dobrze, na czym skończyliśmy?
I've never seen him run so fast.
Nigdy wcześniej nie widziałem, żeby tak szybko uciekali.
What'd you do to them anyway?
Just gave them a little electric shock with my tail.
Co im zrobiłeś?
They were spying on you, but that'll keep them away for a little while.
Poraziłem ich trochę moim ogonem. Śledzili was. Ten wstrząs był bardzo silny. Teraz powinni dać wam spokój.
I gave them the full voltage.
We'll probably be leaving for the
<laughs>
Wkrótce pewnie będziemy iść na sawannę.
savannah real soon. Maybe we could meet you there.
Może się tam spotkamy?
Will it be the rainy season yet?
Będzie wkrótce pora deszczowa?
Not for a while, but even if it were, I couldn't go this year.
Jeszcze nie, ale w tym roku i tak nie mogę tam iść.
I'm heading upriver for my ten-year school reunion.
Wybieram się w górę rzeki na dziesięciolecie mojej szkoły.
But as soon as I hear you've settled in there, I'll make plans to come visit you.
Jak już tam osiądziecie, na pewno was odwiedzę.
Okay.
Dobrze.
Simba!
Simba!
There you are.
Jak miło wreszcie cię widzieć.
How are you?
I have a message from my queen.
Jak się masz? Dobrze. Mam wiadomość od naszej królowej.
Is everything all right?
Wszystko w porządku?
I think so. She said to invite you to her palace.
Chyba tak. Chciała cię zaprosić do swojego pałacu.
Can Toy and I come?
Sam i ja też będziemy mogli pójść?
Of course, you're invited too.
Oczywiście, jesteście także zaproszeni.
Well, I really gotta be getting on my way.
Muszę już iść.
You take care.
Uważajcie na siebie.
Thanks a lot. It was great meeting you.
Dziękujemy za wszystko. Miło było cię poznać.
Have fun with your friends.
Baw się dobrze.
Next time I'll have some new moves for you, Toy.
Może nauczę cię paru nowych sztuczek sam.
So long, Spike.
Do zobaczenia, węgorzu. Do zobaczenia. Powodzenia.
Oh, this won't go away.
To nie chce zejść. O co chodzi?
What is it?
Get out of here if you know what's good for you.
Idźcie stąd. Tygrys jest w złym humorze.
This isn't funny. And anyway, Shere Khan's is worse than mine.
What was that?
Co to było?
Quiet.
Cisza.
How dare you laugh at the master?
Jak śmiecie śmiać się z pana?
It's not
To nie jest zabawne.
Curdie, get this off!
Hieno, zabierz to ze mnie.
Knock it off!
Przestań.
Curdie! Who's next?
To wszystko wina Simby. Nadstawia wszystkich przeciwko mnie.
This is all Simba's fault. He's turning everyone in this jungle against me.
<laughs> Remember the first time we
Pamiętacie, jak pierwszy raz byliśmy w
When we got our
went to the palace?
pałacu?
special powers.
Dostaliśmy wtedy nasze magiczne moce.
I forgot how beautiful it was.
Już zapomniałem, jak tu pięknie.
Me too.
Me too.
My też.
Ah.
Oh, wow.
Oh.
Oh. Oh.
Oh.
Hello, friends.
Witajcie, przyjaciele.
Ah. Hi.
Dzień dobry.
Welcome back, friends.
Witajcie ponownie, przyjaciele.
I'm glad you came.
Cieszę się, że przyszliście.
Thank you, Majesty. It's good to be back.
Dziękujemy, królowo.
Is everything all right?
Cieszymy się, że mogliśmy znów tu przyjść. Wszystko w porządku?
Oh, yes. We just asked you here so we could wish you farewell before you leave us.
Tak. Chcieliśmy się tylko z wami pożegnać, zanim nas opuścicie. Będziemy za wami tęsknić.
You know you have a special place in our hearts We'll miss you. We'll miss you too, Majesty.
My też, królowo.
We owe you so much, you know.
Wiele wam zawdzięczamy.
Without the powers you gave us, we never could have come this far.
Bez magicznych mocy, które nam dałaś, nie osiągnęlibyśmy tego wszystkiego.
Enough mushy stuff, let's boogie!
Czas się zabawić.
And there you are, my friends, your very own musical salute to wish you well.
To było nasze muzyczne pożegnanie dla was, drodzy przyjaciele.
And to make sure you don't forget us when you're away.
Nie zapomnijcie o nas.
<laughs>
Remember, Simba, we'll always be in your heart, as you are in ours.
Zawsze będziemy o was pamiętać, Simba.
Simba and his friends were very touched by the concert in their honor, and it reminded them of all the friends they'll be leaving behind when they head for the savannah.
Simba i jego przyjaciele byli wzruszeni koncertem na ich cześć. Koncert przypomniał im o przyjaciołach, których będą musieli opuścić, gdy pójdą na sawannę.
They probably won't be in such a hurry to leave now.
Pewnie nie będą się tak śpieszyli.
But that doesn't mean they won't be looking for more wonderful adventures to share with you.
Nie oznacza to, że zapomną o wspaniałych przygodach, które ich czekają.